Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy ciasto szarlotkę ze śliwkami. Potrzebować będziemy trzy szklanki mąki pszennej, szczyptę soli, dwie łyżeczki proszku do pieczenia, trzy czwarte szklanki cukru, trzy czwarte szklanki oleju, trzy jajka i dwie łyżki kwaśnej śmietany. To mamy składniki ciasta kruchego. A tutaj mamy osiemdziesiąt deko śliwek, dwie łyżki suchej galaretki. Galaretkę dosypujemy do śliwek, dodajemy cynamon i należy to dokładnie opruszyć. Tak przygotowane śliwki położymy na kruche ciasto. Teraz zarabiamy kruche ciasto. Kruche ciasto szybko zarobimy, podzielimy na dwie części. Jedną część wyłożymy do formy. Formę dwadzieścia pięć centymetrów mam wyłożoną papierem do pieczenia, a drugą część ciasta damy na wierzch. Kruche ciasto zarabiamy energicznymi ruchami, aby ono pozostało kruche. Większą część ciasta damy na spód, a mniejszą, taką mniejszą zostawimy na wierzch. I teraz wykładamy spód formy, wykładamy również brzegi ciastem i na wyłożone ciasto damy przygotowane śliwki, a na śliwki pozostałe ciasto wyłożymy. I będzie szarlotka ze śliwkami.
Tak, ciasto mamy przygotowane, wyłożone i teraz należy wyłożyć śliwki. Śliwki wykładamy, wyrównujemy i na wierzch może ten cukier tą galaretką i na wierzch damy pozostałe ciasto. To już jak dowolnie, jak sobie ułożymy, tak będziemy mieli. I szarlotkę ze śliwkami będziemy piekli około pięćdziesiąt minut w stu siedemdziesięciu stopniach. Zawsze powtarzam, do suchego patyczka należy zawsze ciasto sprawdzić, bo każdy ma inny piecyk. I tak przygotowana szarlotka ze śliwkami wędruje do piekarnika na około pięćdziesiąt minut w stu siedemdziesięciu stopniach. I tak oto wygląda szarlotka ze śliwkami. Pięknie upieczona, lekko przestudzona. Wierzch opruszymy cukrem pudrem. Ukroimy kawałeczek. I tak wygląda szarlotka ze śliwkami w przekroju. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Szarlotka ze śliwkami.